Kochani pielgrzymi duchowi, docieramy do kolejnego postoju. Nie ma jak chwilę sobie postać. Przede wszystkim odpocząć. A teraz już w Jaworniku Polskim, a przy mnie jest ksiądz Paweł Jakubczyk w ten sposób. Księże Pawle, miło jak pielgrzymi przychodzą do parafii, zwłaszcza że ksiądz proboszcz już z kapłanami, ksiądz Paweł tutaj czuwa, by bracia i siostry pielgrzymkowi też zasmakowali w gościnności Jawornika Polskiego.
Szczęść Boże, rzeczywiście ta gościnność parafian jest wielka. Na co dzień ja jej doświadczam, a dzisiaj pielgrzymi mogą tej gościnności doświadczyć. Jest to moja druga parafia, pierwsza, której mogę towarzyszyć pielgrzymom podczas drogi. To dla mnie wielka radość, bo jeszcze jako alumn pierwszego roku, po pierwszym roku sam pielgrzymowałem. Wprawdzie w Jaworniku Polskim nigdy postoju nie miałem, bo pielgrzymowałem z grupą Świętego Jana. Ale tutaj z pewnością pielgrzymi czują się zaopiekowani, nie tylko jak zawsze przez Matkę Bożą, ale także przez tą gościnność wszystkich parafian, z czego ja jestem po prostu dumny, że są, czuwają i nie trzeba ich specjalnie do tego przymuszać, bo sami chcą tym swoim sercem i dobrocią dzielić się na co dzień.
Ładnie ksiądz Paweł to powiedział. Myślę, że nasza redaktor techniczna w tym momencie, Jadwiga, cieszy się, bo w tej grupie Świętego Jana pielgrzymowała i księdza Pawła na pewno dobrze zna. Księże Pawle, może trudne pytanie. Dzisiaj podczas naszej wędrówki mówimy o istocie Kościoła. W jaki sposób ksiądz odkrywa istotę Kościoła, bowiem jak głosi hasło pielgrzymki z Maryją w Kościele.
Kościół to temat z jednej strony trudny, ale tak naprawdę bliski każdemu z nas, bo każdy z nas tworzy Kościół i myślę, że tak na szybko, gdybym chciał powiedzieć, że Kościół to każdy z nas, w którym to Kościele każdy z nas jest jednakowo ważny. To dziecko, które się jeszcze nie narodziło i może mama z bólem serca martwi się, bo badania są nieprzychylne. Może to także osoby, które dzisiaj zagubiły swoją wiarę, ale także te osoby starsze, które może chciałyby tu być razem z nami i gościć pielgrzymów, ale na pewno też ofiarują swoje cierpienia i chcą nam towarzyszyć na tyle, na ile mogą. Także Kościół to każdy z nas i każdy z nas jest jednakowo ważny.
Dziękuję za to słowo. Tak to się okazuje, że w Kościele, w mistycznym ciele Chrystusa każdy z nas ma swoją cząstkę i każda cząstka jest do całości potrzebna. Zobaczmy właśnie, w jaki sposób mieszkańcy Jawornika ugościli pielgrzymów. Jak widać, kochani pielgrzymi, smakołyki są, nie brakuje borówek czy jakichś jagodzianek, no i truskawki nawet się znalazły, także jak widać warto iść na pielgrzymkę, bo można zjeść smaczne ciasteczka. Mam tu siostrę, która sobie odpoczywa, nawet z arbuzem. I tak arbuz czerwony, siostry koszulka czerwona. Co siostra nam powie tak na gorąco, bo też na czerwono.
Dzisiaj mówimy o istocie Kościoła, jak siostra odkrywa właśnie tajemnicę Kościoła.
Odkrywam, <laughs> ale mnie ksiądz zaskoczył.
No jak zawsze zdarza się.
Zawsze właśnie e, Kościół, my jesteśmy tym Kościołem. Bardzo trudno jest w tej chwili być współczesnym w świecie Kościołem. E, wiele problemów i wiele takich pretensji do Kościoła, a zwłaszcza od tych, którzy nie są, którzy nie należą albo odeszli, odeszli od tego Kościoła. Natomiast ja jestem tutaj w takich wielu intencjach właśnie ludzi związanych z Kościołem, ludzi chorych, ale też swoich bliskich.
I pewnie tak jak ksiądz Piotr Kandefer dzisiaj rano nam powiedział, mamy być świadkami, że w tym kościele dobrze nam tu być na pielgrzymce, ale gdy wrócimy z pielgrzymki, tym kościołem mamy nadal pozostać.
No właśnie, i to będzie bardzo trudne, bo tym apostołem trzeba być zawsze, a jest to tak, tak bardzo trudne dzisiaj danie świadectwa tego apostolstwa, tego bycia żywym Kościołem, bo dla jednych jest się wariatem, <laughs> dla drugich jest może taki nawet podziw, nie? Albo aha, byłaś na pielgrzymce, tak? Może ja też pójdę, nie? Więc bardzo trudno to będzie kontynuować, ale to jest na taki, na cały rok jest taka wielka siła.
I siostra Barbara nam tu dobrze podpowiada, więc niech ta siła pozostanie w jej sercu i w sercu bliskich. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich, którzy towarzyszą siostrze i tych, których siostra w sercu swoim niesie do tronu Matki Bożej na Jasnej Górze.
Tak, bardzo serdecznie pozdrawiam calutką moją rodzinę, zwłaszcza moją córę, która dzisiaj ma imieniny, moją wnusię Wiktorię i córę Karolinę, Celestynę i syna Kajetana, męża. Pozdrawiam też Teresę, Przemka. Wszystkich mam w sercu. Wszystkich chcę donieść.
Nie.
Pragnę tego bardzo.
Dołączamy się oczywiście do tych życzeń imieninowych, jakże piękne. A dzisiaj tak wspomnimy, jakie to imieniny?
Karoliny.
Karoliny, nawet taka nam tutaj się ukryła. Także siostra Barbaro, wytrwałości w drodze z nami do przodu.
Bóg zapłać i oby Bóg dał, żebym doszła, bo był kryzys dziś.
Ale Pan Bóg dopuszcza kryzysy, żebyśmy powstali i coś nowego się pięknego narodziło, więc tym bardziej nie bójmy się trudności, nie mówmy Bogu, że mamy wielki problem, ale powiedzmy problemowi, że mamy wielkiego Boga, tego życzę.
Bóg zapłać, dziękuję bardzo, aby się to spełniło.
Amen. Postój to też okazja do tego, by odpocząć twórczo i mam tutaj dwie siostry, które nie boją się nieść gitary, bo ona troszeczkę waży. Siostra jak ma na imię?
Maria.
I siostra.
Gabrysia.
Marysia i Gabrysia, taki duet tutaj mamy z grupy świętego chyba, no nie, zielony to chyba nie jest. To tutaj akurat już podsunę mikrofon.
To Jacek, tylko chustka nie koloru tego akurat.
No ale wszyscy w jednym kościele, no i w tym kościele radujemy się, śpiewamy. Co zadedykujecie naszym pielgrzymom duchowym, którzy nie tylko nas słuchają, ale także i oglądają?
Pioseneczkę.
Pioseneczka, proszę bardzo, lubimy pioseneczki, a to jest jedna z wyjątkowych pioseneczek.
Weź do ręki swą gitarę, kręć siebie dźwięków parę.
Proste chwyty, proste słowa.
Proste Bogu się podoba.
To na cześć i chwałę nieba anioł jako żywy śpiewa. Hej, na na na.
Hej la la la, to dla ciebie dobry Boże pioseneczka ta. Hej la la la, hej la la la.
To dla ciebie dobry Boże pioseneczka ta. Jedni grają dla oklasków i dla innych ziemi blasków.
My na chwałę nieba gramy i najwięcej z tego mamy.
To na cześć i chwałę nieba.
Anioł jako żywy śpiewa hej la la la.
Hej, na na na. To dla ciebie dobry Boże pioseneczka ta. Hej, na na na.
Nie tylko dla Pana Boga, ale dla was, drodzy radiosłuchacze, bo w tej wspólnocie, którą tworzymy, pielgrzymów duchowych, oddajemy Bogu chwałę, a Marysia i Gabrysia nam tutaj w tym pomogły, więc zachęcamy, by wziąć gitarę i wybrać się na pielgrzymkę. Jeżeli ktoś jeszcze się zastanawia, może zadzwonić do księży przewodników i oczywiście spakować się i jeszcze wyruszyć. Żółte smycze, ale też i żółte banany w Jaworniku Polskim. Siostra Kalina, tak jak się dowiedziałem.
Tak.
Nawet taka siostrzyczka. Siostro, który raz już na pielgrzymce?
Drugi.
I skąd? Z Przemyśla. Tutaj mamy kamerę, bo tak troszkę bokiem jesteśmy. Żółty banan, żółta wstążka. Jak to się stało, że siostra wyruszyła na pielgrzymkę?
Tato mnie namówił.
W tym roku czy wcześniej?
Ehm, wcześniej... Wcześniej też, ale w tym roku też.
Wcześniej też. Do której klasy chodzisz, Kalino?
Chodziłam do piątej, teraz pójdę do szóstej.
Jak nasi pielgrzymi słyszą, możesz im mrugnąć oczkiem. Nawet i w szóstej klasie można iść i pięknie przeżyć wakacje, oczywiście dziękując Bogu za chyba same piątki.
Tak. Prawie.
Prawie piątki, bo były też szóstki i za rok pewnie nie braknie lepszych ocen. Życzymy dobrej drogi. Kalino, dziękujemy za to świadectwo. Kto jeszcze z tobą jest tutaj na pielgrzymim szlaku?
Mój tato.
Twój tato, on nam gdzieś się tutaj schował, zobaczymy gdzie jest. O, jest tutaj, pięknie. Właśnie, tata. Tata pewnie jest dumny z córki, a córka z taty.
Pewnie jestem bardzo dumny z córki. Dała się namówić na pielgrzymkę. W tamtym roku byliśmy jeden dzień tylko. A powiedziała, że jesteśmy drugi raz, tak?
No, ale w tym roku mamy plan dojść do samego końca. Mamy tyle intencji, że musimy wytrwać te dwanaście dni.
To pewnie pozdrawiamy resztę rodziny, jakby nie było.
Pozdrawiamy wszystkich, całą rodzinę, taką dużą, jaką mamy, pozdrawiamy.
Więc tym bardziej do tych pozdrowień dołączamy i przypominam Państwu, na stronie pielgrzymka kropka przemyska kropka p l mamy zakładkę pozdrowienia. Tamte pozdrowienia można pozostawiać oczywiście stosownie do wybranej grupy. Te pozdrowienia, na ile uda nam się tylko je przedrukować, trafią do grup pielgrzymkowych, aby przewodnicy je odczytali. Tak to wygląda z drugiej strony, więc tym bardziej, gdy te pozdrowienia się pojawią, one będą odczytane w poszczególnych grupach. Więc do dzieła nasi kochani pielgrzymi duchowi.